Jak panie Józku do meczu wszystko przygotowane?
Przygotowane, panie, wszystko
Jak zawsze.
jak zawsze.
Jak zawsze.
Sprzęt przygotowany, piłki przygotowane, dla sędziów przygotowane. Tylko teraz ja sobie życzę, żeby były 3 punkty.
O! Wszyscy sobie tego życzymy.
No.
No tak niespodziewanie, że u siebie gramy, nie? Bo wczoraj przyszła informacja, że boisko w Zbrosławicach jest niezdatne do grania, zalane i się zwrócili do nas z prośbą Drama, żeby zagrać u nas, no to
No dopiero się dzisiaj skapnąłem, że jest mecz, nie?
dzisiaj dopiero.
No. Będę Marcin, to się nie pomylił, nie? No to nie, panie, proszę to przygotować.
No ale pan jak zawsze na stanowisku.
Tak jest.
I trener George po 3 punktach. To jest B1 z rekordem 2-0, to jest dobry omen.
Dobry prorok przed meczem pierwszej drużyny, nie?
Dobry omen. Ktoś tam zaaspirował do pierwszej drużyny?
Znaczy, nie, znaczy jeszcze nie, ale dobrze Rzeszka wyglądał, nie?
2 gole.
Strzelił dwie bramki i fajnie wyglądał.
Kto wie, może to jest kolejny debiutant, bo już tylu tych chłopaków pozadebiutowało.
Mam nadzieję, bo chłopak naprawdę jest fajny i
Jaki rocznik?
2-6.
2-6 jest Rzeszka, no. Fajny chłopak, bardzo.
No strzelił w A1 już 2 gole, w B1 3 gole, więc...
Także no, myślę, że tam gdzieś Tomek jakiś sygnał może od niego dostanie, nie? Że może kiedyś go Tomek zaprosi na...
Żeby potrenować się z pierwszą, nie? Jak potrenował 2-3 treningi z pierwszą.
On chyba miał jakiś termin pierwszy.
A tu typ na dzisiaj, Rozwój Drama?
No, myślę, że zwycięstwo. A tu do własnego boiska, także myślę.
Jaki wynik?
To może być 1-0, będą 3 punkty.
3-1, 3-1, 3-1 albo 3-0.
A panie Józku?
Może być 1-0, będą 3 punkty.
Tak jest. Dobrze, że u nas lodzik gramy?
No myślę, że dobrze. Myślę, że trzeba zdobyć taką pewność siebie, serię wygranych meczy, a u siebie na pewno będzie łatwiej zrobić niż u nich na boisku trawiastym, gdzie nie jest to chyba jakieś mega dobre boisko.
No, jeszcze jest temat przełożenia meczu z Szombierkami, też do nas, więc taka seria domowa może być.
No tak, seria domowa, fajnie, fajnie jakby to na pewno się zdarzyło, bo gdzieś u siebie no myślę, że lepiej nam się gra, łatwiej na naszym boisku, gdzie znamy i czujemy dobrze, aniżeli u przeciwnika i myślę, że łatwo się będzie tą serię złapać u nas, aniżeli gdybyśmy grali na wyjazdach.
Kto do karnego podejdzie? Bo ostatnio nie trafiłeś.
No nie trafiłem, trafiłem w słupek. Ja jestem na pewno pewny, ale myślę, że tam pierwszeństwo będzie miał Piotrek. Jeżeli Piotrek decyduje się mi go oddać, to ja jak najchętniej go wezmę i postaram się wykorzystać.
Trzeba jedną rzecz uściślić, bo podobno mamy dwa nowe zagraniczne nabytki. Pierwszy to tak hiszpańsko-włosko brzmi Decibello. Kto to jest Decibello? Bo taka ksywa krąży tu po korytarzach kolejarza.
U nas ksywy się bardzo szybko zmieniają, muszę powiedzieć. I trzeba bardzo na siebie uważać. A jeden z naszych trenerów, prowadząc ostatni mecz, zresztą prowadząc go bardzo dobrze, notabene do zwycięstwa i to pewnego zwycięstwa 4-2 nad naszym lokalnym rywalem.
Do zwycięstwa. Rezerwami lokalnego rywala, dodajmy, żeby nikt nie miał pretensji.
Ty zawsze musisz swoje dodać, na które zbić mnie z tropu.
Musimy to poprawić.
Na tyle głośno dyrygował drużyną na ławce rezerwowych, że my siedząc koło niego, ja musiałem od razu udać się do laryngologa, mam ogromny problem z uszami. Wydał z siebie tyle decybeli, że dostał piękne przezwisko Decibello i na razie te Decibello krąży. Na ile ono będzie długo krążyć, to będzie tydzień, dwa, do kolejnej jego wpadki, powiedzmy. <laughs> Na razie jest Decibello.
A też mamy Pawarda, nowego zawodnika, trenerze.
A, Power.
O Pavard to tutaj więcej by trener Wróbel powiedział o Pawardzie i zostawimy to jemu. Ale podejrzewam, że Decibello, bo przy tym byłem, to jakby się zapytano każdego zawodnika przypadkowo, może zrobimy taki test, który z trenerów Rozwoju ma pseudonim Decibello, to powiedzą, kto to jest.
Marku, masz ty pisać głosik ten zanim do mnie, wiesz?
Także może taki teścik zrobimy mały za chwilę.
Kluczymy. To napiszesz.
No wszystkiego najlepszego, Czarek, z okazji 18 urodzin.
Dziękuję bardzo.
Czego ci życzyć?
Zdrowie.
Zdrowia, szlachetne zdrowie.
Szczęścia, pomyślności. <laughs> No i tyle.
No.
No. Co mi więcej potrzeba? No.
A jakie najfajniejsze życzenia dzisiaj dostałeś? Pewnie było ich multum.
No, o 24 koledzy mi zadzwonili tak w dziesiątkę i tak zaśpiewali mi 100 lat.
Jacy koledzy?
No, 10 osób tak się zebrało.
Ale z drużyny czy z życia?
No, niektórzy z drużyny i niektórzy tak z życia, no. Bliscy przyjaciele.
Dobrze, widzisz. Widzisz, to pamiętają o tobie.
No pamiętają, pamiętają bardzo dobrze.
No. Prawo jazdy jak tam?
W piątek mam wewnętrzny i potem same państwówki zostaną, nie? Do teorii trzeba się uczyć, najgorzej, ale no spokojnie.
No tu na kozaka wszystko, nie?
<laughs>
W masce dzisiaj?
No muszę jeszcze 3 tygodnie około grać, bo się kość tam zrasta do takiego momentu, nie? Bo już jest w sumie mógłbym normalnie grać bez, ale no.
Gdzie osiemnastkę robisz?
Nie robię właśnie, jeszcze nie mam ten, ale jak coś to zrobię z Nikodemem Zielonką, tutaj wkleję zdjęcie, to... <laughs> Jak coś to z nim zrobię bardziej w zimę, nie? Bo teraz no to nie będzie czasu, bo i on ma mecze tam w Górniku.
A Nikoś też jakoś teraz ma?
On miał tydzień temu. My mamy tak.
To też wszystkiego dobrego dla naszego wychowanka.
Wszystkiego dobrego, no. Ja tak zawsze już.
Dobrze, no to dobrego meczu dzisiaj.
Dziękuję bardzo.
Miszek, ale jedna rzecz, odezwał się do mnie gościu dzisiaj, co robi Football Managera. No. Cześć pan.
Cześć. Co robi Football Managera niższe ligi i poprosił mnie, żebym sprawdził, czy wszystko zrobił dobrze na rozwoju. No i byłeś akurat na prawe wahadło przyporządkowany, to musisz bardziej się chyba na boisku wyróżnić, żeby cię zapamiętali, no.
Ja na prawe? No ale bardziej lepiej się czuję na lewym, nie? To skąd?
No dlatego mówię, no nie zapamiętali cię po prostu, no. Nie zapamiętali.
Nie no.
No ale generalnie było w miarę dobrze zrobione.
To dobrze.
Nie wiem, czy można grać w tak niską ligą w FMA. Można grać. Gracie w FMA?
Nie.
Nie gracie. To już nie wasze pokolenie.
Nie, ja teraz tylko TikTok, nie? Ja teraz tylko TikTok.
I co, można grać w FMA rozwojem, czy nie?
Można, no ja grałem już.
Można.
W lidze konferencji już jestem rozwojem.
Nie, bo mówię, że dzisiaj...
Byłem, naprawdę.
Kogo wyeliminowałeś?
A powiedz, że nie wiem.
Ale jaką drużynę?
Nie no, jakich rywali? No.
Kogoś z Francji, nie pamiętam. Monako mam w grupie na pewno.
A to który ty już sezon grasz?
O nie wiem, z szósty, siódmy?
No to szybko. No to obyśmy tak w rzeczywistości poszli.
No.
<laughs>
No ale awans, od razu były awanse, nie? Od razu z czwartej do trzeciej, z trzeciej do drugiej.
A kto jest trenerem? Trener API? Kto jest trenerem?
Nie, jest trener Wróbel, trener Api jest jako asystent.
O.
Ale jest
Trener, czy satysfakcjonuje trenera taka rola?
No musi być zadowolony. Trener Pongowski ma U19 i trener bramkarzy też jest.
A ty już jesteś A już jesteś w pierwszym zespole?
Nie, nie ma młodzieżówki.
Nie. Nie.
Z młodzieży to jest Oli tylko. Nie ma. Później jest, na pewno był Piotrek Barwiński, był bramkarz.
Z młodzieży Oli tylko.
Aha.
No, wiedzą co dobre, nie?
No. To jest z początku sezonu, to jest z zeszłego.
To jest ten, co wtedy ty grałeś, ustawialiśmy.
O, to
Tak, no to było to. Szybkie tam były awanse, co?
będziemy grali w nową edycję, no i tyle.
No, jak zrobią, to na pewno będziemy grali.
Trenerze Lachowskiego nie ma dzisiaj, ale jest Chwastek, Bodziony, więc rywal taki z nazwiskami znanymi.
Tak, to nie przypadek, że awans zrobili, bo mając taką kadrę, no to na pewno można myśleć o czymś więcej. Mamy swoje cele i będziemy chcieli pokazać, że to ostatnie wysokie zwycięstwo to nie było przypadkowe i chcemy po prostu kolejny mecz zwyciężyć.
Na Rudzie to jest wszystko nawet stawy są.
A na pewno nie będzie łatwo, bo nie ma łatwych spotkań, tak chyba tak się utarło, żeby tak mówić, ale chyba tak jest, bo na pewno te mankamenty nadal się pojawiają w grze mimo tych wysokich wyników.
Oczy całego świata zwrócone na kolejarz. Jedna sprawa ważniejsza niż ta druga, czyli urodziny Czarka. Czarkowski, najpierw zwycięstwo, później zabawa z chłopakami, tak żebyś zdawał sobie z tego sprawę, że najpierw jest robota, potem są przyjemności. Najpierw trzeba zasłużyć na tę nagrodę, która jest odłożona na potem. Także skupić się, skoncentrować. My mamy zagrać naszą piłkę, po prostu dobry mecz. Wyjść, zagrać lepszy mecz niż ostatnio. Nie patrząc na wynik, mamy zagrać po prostu lepszy mecz niż ostatnio. Chcę was słychać, chcę, żebyście byli na tym boisku słyszalni, ma być głośno, ma być podpowiedzi, obojętnie czy będzie 1-0, czy 5-0, czy będzie do tyłu. Mamy się cały czas podpowiadać sobie, mówić, nie tylko po prostu wyjść i rozegrać spotkanie, bo to mnie nie interesuje. My mamy przechodzić na wyższy poziom grania, mamy być lepszą drużyną, lepszymi zawodnikami, jeżeli chcemy iść umiejętnościami do przodu, to treningami, ale mentalnie też musimy iść po prostu sami sobie pomagać. Jak jeden krzyknie, drugi krzyknie, czwarty, piąty, siódmy, no to nagle się okaże, że jesteśmy mocni, mocni i nikt nas wtedy nie zatrzyma.
Kalecio, wreszcie!
Jestem wreszcie.
Comeback!
Szczęśliwy jak nie wiem. Już nie mogę doczekać wejścia.
Może jakieś minuty dostaniesz dzisiaj, nie?
Mam nadzieję, ale jak coś to na spokojnie.
Wszystko powiedziane. Panowie, gotowi jesteśmy, nie?
Jedziemy, jedziemy.
Dawaj!
Patrz, no to już żeby na proporczyk.
Dedykowane. No jak, Krzysiu? Po pierwszej połowie 0-0. No i gdyby nie golo, to mogliśmy przegrywać.
No, Golow super, super popisał się interwencją. No, momentami uważam, że czasami przysypiamy, ale gdzieś swoje sytuacje też mieliśmy. Szkoda, że jej się nie udało wykorzystać, no ale mam nadzieję, że chłopaki w drugiej połowie to pociągną, że jednak strzelą pierwszą bramkę i mam nadzieję, że to puści.
Rywal silny.
No, myślałem, spodziewałem się trochę słabszego poziomu, ale naprawdę pokazują, że jednak tutaj nie wolno mówić na nich Beniaminek, bo powiem, że to jest naprawdę taka drużyna, która może skończyć i nawet w pierwszej ósemce.
Nawet wyżej, myślę.
Nawet wyżej, no naprawdę dziś pokazują, dziś rozgrywają dobry mecz. Mam nadzieję, że gdzieś my strzelimy tą pierwszą i pójdziemy za ciosem.
Robsonowi trochę brakło, nie? Miał tam ze trzy takie uderzenia
Fajną sytuację miał tą na to, co Michu mu wrzucił z głowy.
z głowy, nie?
No takie sytuacje też się zdarzają. No, ostatnio strzelił 3. Mam nadzieję, że dzisiaj też strzeli, że w końcu utrzyma też super serię, bo na razie ma dwa mecze z rzędu z bramką. Gdzieś dla napastnika to jest bardzo ważne, jeśli łapiesz 3-4 mecze z bramką, gdzieś jesteś bardziej pewny siebie. No i też w przyszłych meczach też będzie mu się lepiej grało, luźniej, z luźniejszą głową.
Ale spokojnie, jest jeszcze 45 minut. Ten mecz będzie trwał, nie wiadomo, jak oni będą fizycznie wyglądać i tak dalej, na to musicie wziąć poprawkę. Grajcie cierpliwie, wystrzegać się błędów.
Na razie. Dzieje się w naszej lidze.
Dzieje się, dzieje się.
Piłki nie bierze do
No, mało.
Nie, o, brawo.
Trenerze, 3-0 prowadzimy po hat-tricku Robsona, ale gdyby nie golo, no to też by mogło być inaczej, co?
I na co ty teraz liczysz, że go będę chwalił?
Nie no, że racjonalnie się wypowiesz.
No, racjonalnie się powiem tak, że...
Może czwarta?
Moment.
No. Ja. Ja.
<laughs> Słuchaj, fajnie jest, jak bramkarz potrafi pomóc w ciężkich sytuacjach i golu to cię zrobił, nie?
No.
No, dwa razy w pierwszej połowie, przy 0-0, to chwała mu za to. No teraz przy 3-0 on też złapał coś nieprawdopodobnego. Bo to jest, no to złapał, no to naprawdę to jest najwyższa półka. No nie oszukujmy się, no to nie jest torba na tą ligę, no. My musimy szukać bramkarza na czwartą ligę, a nie? <laughs>
Nie oszukujemy się.
To była od Kalecia!
Wynik może mylić, trenerze, co? Bo 4-0 ktoś spojrzy na suchy wynik, powie, a Rozwój gładko wygrał, a to rywalom trzeba oddać, że nawet tak jak mówimy, przy 4-0 jeszcze gonią jak psy.
No, to na pewno. Nie, nie ma co, trzeba oddać szacunek. No ktoś sobie spojrzy na ten suchy wynik, to powie, że to była łatwa przeprawa, a naprawdę jest 2-3 minutki do końca, przeciwnicy gonią, golów w tej pierwszej połowie na pewno bardzo mocno też pomógł, także naprawdę szacunek za mecz fajny, czwartoligowy poziom, szybkie tempo, fajna gra, także pogoda, światła, no wszystko jest, także wszystko się zgadza.
Pogoda, światła.
<laughs> Cudownie, tak mi miło! Brawo! Jeszcze cię wzięli, bo w słupek zapili.
Kurde, no. Lojdzik.
A czemu do trenera Kolona pobiegłeś?
A, bo trener tak się nie mógł doczekać tego mojego powrotu. Chyba najbardziej mi cały czas mówił, że się nie może doczekać, to chciałem zadedykować mu te dwie asysty, chciałem jemu zadedykować. Dlatego.
Dwie asysty wołałeś, że ta druga twoja, żeby mi nie umknęło.
Tak, bo mi się wydaje, że wiesz, żeby to mnie nie umknęło, bo było podanie, on strzelił, więc...
Na wideo nie ma bramek, więc co napiszemy, to będzie, no.
A, to luz, to jeszcze może dojść do tego słupka, co Lloyd trafił.
Ja mam jedno słowo na temat tego pana, niesamowite.
Brawo.
Nie, się nie Dzięki, dzięki.
Brawo, Lojcik. Ale jedno mu ukradłeś w ten słupek.
Brawo. No tak, brawo, bo trochę powyjmowałeś.
Żarło, tak. I tego się trzymamy. Dobry mecz nasz, mam ocenić, tak? Mecz? Siebie nie będę oceniał, ocenię mecz ogólnie. Dobry mecz. Konsekwentnie tego wymagam od siebie. Pracy, zapierniczania, każdy ma się... Mogę z przekleństwami, wypipkaj to. Każdy ma się ma być tak jak to wyglądało. W mojej sytuacji jest tylko wkład w całość tej drużyny. I my damy radę, bo my pięknie gramy. Kurwa, dobrze.
Oby tak było, no.
Nie wiem, co powiedzieć, naprawdę. Jestem dumny z tej drużyny.
Brawo, brawo, Golo. Trenerzy nie dzwonią tam za Robsonem?
Za Robsonem?
Albo za trenerem.
Że o mnie. Nie, Robson zagrał bardzo dobre spotkanie, spokojnie wraca, najważniejsze wraca, strzela bramki, jest szczęśliwy, bo to jest najważniejsze. Cała drużyna pracuje na tę sytuację, ale on dużo jakości daje przy tej absencji Patryka Gębickiego, to jest no wyrasta na taką osobę, która będzie ciągła ten zespół, ale dzisiaj wszyscy zagrali bardzo dobre spotkanie, to było widać.
Ciężki rywal, co? I to tym bardziej trzeba szanować.
Bardzo ciężki, bardzo ciężki mecz, wynik, jak powiem, że sprawiedliwy, no to zabrzmi trochę arogancko. Uważam, że nie za wysoki wynik, ale graliśmy dzisiaj naprawdę z dobrą drużyną, która no nie jednemu zabierze jeszcze punkty w tej lidze, więc naprawdę bardzo wysoko postawiona dzisiaj poprzeczka była tutaj.
I teraz już na Zagłębie.
No i teraz myślimy o kolejnym meczu. Niedużo czasu zostało, trzeba się dobrze zregenerować. No i postawić wysoko poprzeczkę drużyna Zagłębia.
Barry, co w której lidze by sobie pograł Robson, jakbyś twoim ligowym okiem?
W mojej lidze?
Nie, w której? Tak twoim okiem.
W której lidze? Pierwszej przynajmniej, o.
O, to... Sky is the limit. Co, jak wrażenia, Robson, dzisiaj? Bo w pierwszej nie chciało nic wpaść.
No, w pierwszej połowie trochę brakło mi szczęścia, może trochę skupienia, może trochę skuteczności, ale na szczęście w drugiej połowie worek się rozwiązał i fajnie, że udało się wygrać z naprawdę dobrą drużyną, która poprzeczkę postawiła wysoko, także najważniejsze są 3 punkty dzisiaj.
Też poszedłeś w ciemno do tej pierwszej, bo to taki prezent od rywali, nie?
Tak, dwa razy tak naprawdę bramkarz był spóźniony. Fajnie, bo skorzystałem z tego prezentu dwa razy i tyle.
7 goli w 3 meczach, no to robi wrażenie.
No, początek może mnie cieszyć, ale na pewno nie mogę o tym myśleć jako o suficie, tylko po prostu jechać dalej i nie zatrzymywać się.
W imieniu wszystkich trenerów klubu dziękuję bardzo za wysiłek, za wygrane, za 3 punkty. Sami wiecie, że to nie było łatwe spotkanie. Wynik może trochę jest taki za wysoki, ale to wy zasłużyliście na to od pierwszej minuty, że jest jak jest i tak się skończyło, więc dla was duże brawa, ale pamiętajcie, że gramy już kolejny ważny mecz. To jest ten, okej, można się pobawić, nie ma problemu, bo to nic się w życiu nie wydarzyło. Jak wyjdziecie tak zdeterminowani jak dzisiaj, to było widać, że naprawdę przy dużej pomocy oczywiście w wielu kwestiach różnych osób, od gola poczynając, bo sami wiecie, że jednak błędy popełniamy, ale potrafiliście stanąć na wysokości zadania. Dzisiaj było widać drużynę, która zagrała naprawdę dobry mecz. I to jest dla nas najważniejsze. Punkty, nic się nie wydarzyło zdrowotnie, nic, nikt nie ubity. Manola, zadbaj o nich wszystkich. I myślę już o kolejnym spotkaniu. Jak chcecie bić się o najwyższe cele, to po prostu musicie być cały czas skoncentrowani na wygrywaniu. Tyle ode mnie. Trenerze, coś od trenera?
Gratulacje, wszystko chłopaki, 2,5 dnia do następnego meczu z Sosnowcem, który też rozpędzony, bo dzisiaj chyba tam 5 wygrał.
5-0.
Także my też rozpędzeni, fajny mecz będzie, ale dzisiaj już jemy, dobrze śpimy i jutro dokrętka do tych chłopaków, którzy mniej tam grali. Poprowadzimy fajnie ten tydzień do końca i myślę, że będziecie optymalnie przygotowani do soboty. Dziękuję, gratulacje.
Nikt nie wie, kto grał mecz dzisiaj jeszcze.